Witamy Was bardzo serdecznie i zapraszamy do obejrzenia relacji z pierwszych w Polsce zawodów PCSL, które odbyły się 1 czerwca na Strzelnicy Pawłów, zorganizowanych przez klub sportowy KOBE. PCSL, czyli Practical Competition Shooting League, to zupełnie nowa dyscyplina multiganowa, którą Bartek Dunder, Wiking i Amadeusz Iron Szyszka ściągnęli do Polski prosto z USA. Miłego seansu, a o samej dyscyplinie dowiecie się od zawodników i z przyszłych publikacji.
Pierwsze w Polsce zawody PCSL w klubie strzeleckim KS KOBE. Jest z nami Mateusz z RP Arms Poznań. Mateusz ufundował główną nagrodę na zawody.
Zapraszamy.
Kurde, już no prawie perfekcyjnie, ale zabrakło kilka sekund. Młody, rozwojowy.
Tego się trzymamy.
Lekko się zmęczyłem. Ua!
Z nami Krzychu z Tactic Range, pierwsze zawody PCSL, wicemistrz Polski Trigun. Jak się odnajdujesz w tej dyscyplinie?
Powiem Wam, że dwugan jest, czyli to, co dzisiaj już strzelamy, bardzo ciekawą formułą, ponieważ w trzyganie, tam gdzie jakby na co dzień spędzam czas, więcej tam jest jakby takiego kombinowania pod kątem czasu i jakby samych tarcz i jakby rozplanowania przebiegu toru. W dwuganie, tym PCSL-owym, mamy trochę więcej, jakby bliżej można powiedzieć, do IPSC. Tam trzeba trochę liczyć punkty, tam jest hit factor. De facto wcześniej tego nigdy nie strzelałem i powiem Wam, że mi się to podoba, bo tam jest trochę więcej główkowania niż w trzyganie. No a nie mamy strzelby, ja tą strzelbę lubię, ale wiem, że nie wszyscy lubią, więc myślę, że dwugan będzie w Polsce cieszył się dużą popularnością, no bo nie ma tej strzelby, a strzelanie jest przyjemne, szybkie tory i cóż więcej, zapraszamy.
Pięknie dziękuję za rozmowę i trzymam kciuki. Pewnie będzie ścisła czołówka.
Zobaczymy, jak wyjdzie, ale pierwszy start fajny, można było się, że tak powiem, poznać z tym, trochę tego nauczyć, była nauka w trakcie jakby torów. No a jeśli tylko pociągniemy kolejne edycje, no to jestem.
Dobra, piona, dzięki.
Nami Łukasz, a.k.a. syn papieża.
Cześć, witam Was.
Witamy serdecznie. PCSL pierwszy raz w Polsce, nowa dyscyplina. Jak się w tym odnajdujesz?
Słuchaj, no jakoś się odnajduję, natomiast nie ukrywam, miałem pewne obawy, bo nigdy nie strzelałem. Z IPSC mam małe doświadczenie. Dwa razy startowałem w pistolecie, raz na mini rifle. Tutaj jest to takie IPSC na sterydach, tak? Mamy pełen pas, broń nie jest stricte taka race gunowa, czyli bardziej taki duty gun, czyli to, co mi się najbardziej podoba i łączy obydwa światy. Taktyki i tego sportu, tej dynamiki. Jak na razie bardzo mi się podoba. Myślę, że będę się tutaj pojawiał częściej w tej formule. Spodobało mi się naprawdę.
And here we are on the PCSL pre-match. What do you think about this discipline?
It's great. It's the discipline with two weapons systems. It's great training. It's hard to think about. And yeah, it's good. It's just trying to remember the different targets for each rifle pistol.
For this moment, you're happy for your results?
Yeah, first time, first competition ever. So really happy with the result. I got more mics than I want, but yeah, pretty good.
PCSL is a new discipline and this is difficult, more difficult than the rest of the disciplines.
Yeah, definitely. I'd say it's quite a hard shoot, you know, there's a lot to think about. Yeah.
All right, thank you.
Yeah, thank you. <laughs>
Mateusz Brys z nami, dzień dobry. PCSL, pierwszy raz w Polsce. Jak oceniasz dyscyplinę?
Bardzo fajne przygotowanie. Tory są bardzo zróżnicowane, bardzo fajni ludzie i co? Jest fajnie, wymagająco i dobrze, że się bawimy.
To są twoje pierwsze zawody z karabinem, tak?
Tak, zgadza się. No, jest to nowe wyzwanie. Wcześniej tylko z pistoletem, lecz teraz wchodzi element karabinu i na pewno nie ma nudy. Trzeba sobie w to w głowie wyłożyć i I tylko strzelać dobrze i celnie.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę. For time.
Dzięki wielkie. Cześć.
Yes.
Here we are standing here with us. Tell me something about this discipline, about PCSL. This is the first time in Poland. What do you think about this?
It's the best sport ever because you can do whatever you want. So there is of course two divisions, so competition and practical. So the guns are different, but it's like a chess. So you need to have some strategy. You can go left, right, you can go forward. And also you can shoot the target two times or one time if you're in the K zone. So it's very fun. It's not IPSC and it's not like the other sport. So it's something new, something very interesting. You can go really fast. And of course you need to be very accurate. So it's very fun. So come to Poland and come to Poland Shooting Center to do PCSL with us.
Yeah. Michał Ratajczak z nami na strzelnicy w Pawłowie, PCSL pierwszy raz w Polsce, nowa dyscyplina. Jak oceniasz?
Bardzo fajna konkurencja, coś czego szukałem, bardzo ciekawe tory. No ogólnie fajnie, bo nie ma też tej strzelby, zupełnie coś innego niż jest, nie wiem, na Trzyganie, na Dwuganie. Bardzo fajne tory, dużo rzeczy gdzieś tam można po drodze ominąć, trzeba dużo myśleć i sobie układać w głowie, jak ten tor przebiec.
Zawodnicy mówią, że jest dużo większa dowolność, taki freestyle w porównaniu na przykład do IPSC, czy to prawda?
Ciężko mi powiedzieć, bo IPSC nie strzelam, IDPA dopiero zacząłem, ale myślę, że można rozważać różne też przebiegi, podobnie jak i w IPSC, nie? Że są zawsze gdzieś tam dwie, trzy możliwości jakoś przebiegnięcia tego toru, zaczęcia z innego miejsca, czy gdzieś tam jakiegoś skrótu, nie?
Powiedz mi, jak z dotychczasowych dzisiejszych przebiegów jesteś zadowolony? Bo to już ostatni tor w tej chwili.
Tak. No dwa tory mi poszły bardzo dobrze, no niestety gdzieś tam na dwóch torach ominąłem jakieś cele, gdzieś jakieś misy załapałem, ale bardzo pozytywnie oceniam.
Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.
Paweł Kliś dzisiaj w zupełnie nowej odsłonie, bo w PCSL-u.
Tak, to ja. Nowy dzień, nowy ja, nowa dyscyplina. Świetnie, że zagościła do Polski. Bardzo się z tego cieszę, zresztą nie tylko ja, tylko wszyscy uczestnicy dzisiejszych zawodów, że doszło do niejako urozmaicenia dyscyplin strzeleckich. Naprawdę świetny miks, jeżeli chodzi o strzelanie z pistoletu, jeżeli chodzi o strzelanie z karabinka. Najczęściej można było to powiązać głównie z PCC-kami, natomiast ekstra, że tego rodzaju dynamiczne strzelania, łącznie ze strzelaniami powiedzmy na tym bliższym dystansie, zostały urozmaicone właśnie o strzelanie z karabinków. Świetna formuła. Pierwszy raz miałem przyjemność brać udział w Tuganie w takim wydaniu. Pistolet, karabinek, papier, blacha, spinner, na którym nie jeden Polek, próbując go obrócić o te 360 stopni. Dystanse od dystansów niemalże kontaktowych do no, niespełna 200 metrów, tam około 170 metrów. Także bardzo fajne, świetna sprawa dla przetarcia szlaku. Coś delikatnie pomiędzy IPSC a IDPA, chociaż nie wiem, czy to nie Nadinterpretacja z mojej strony, ale naprawdę formuła rewelacyjna. Może i nie było bagien, może i nie było wspinania po drabinach, czołgania się w tunelach i biegania w gazmasce, ale uwierzcie mi, że emocje były naprawdę bardzo fajne i również uwierzcie, że te tory strzeleckie, które były ułożone, naprawdę weryfikowały poziom i umiejętności strzelców.
Czyli możemy się spodziewać, że zobaczymy Cię jeszcze w tej dyscyplinie.
Najchętniej to bym w ogóle stąd nie wyjeżdżał.
<laughs> Super, pięknie Ci dziękuję za rozmowę i do następnego razu.
Do następnego. Dzięki wielkie, hej, cześć.
Practical Kamil Świerzbiński. Brawo.
Brawa! Tą klasy competition jest! Niespodziewanie! Bartek Dunder! Zdjęcia dla fotoreportera.
Dawaj.
<laughs> No. Myślę, że w ciągu miesiąca wybierzemy datę i wrzucimy hasło. Za tydzień mamy IDPA tutaj, więc zapraszamy. I zachęcam Was do udziału w Tactical Games we wrześniu, też u nas. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.
Z nami Kamil Świerzbiński, zwycięzca klasy Practical w PCSL pierwszych zawodach w Polsce w tej dyscyplinie. Jak oceniasz?
Bardzo fajne zawody, bardzo fajna formuła. Na pewno urozmaici to trochę polską scenę strzelecką. Trzeba się przyzwyczaić do nowych tarcz, do tego, że strzelamy w sumie dwa kolory tarcz zamiast na przykład jednej. Ale na pewno jest to fajne urozmaicenie dla osób, które nie lubią strzelać strzelby, albo mają na przykład taki bardzo stokowy karabin, jak ja dzisiaj wziąłem. Bardzo fajna formuła, polecam, na pewno będę w kolejnej edycji, 100%.
A jak oceniasz konkurencję?
No, kolega z zespołu był drugi, więc całkiem pozytywnie oceniam.
Super, pięknie Ci dziękuję za rozmowę i do następnego razu, mam nadzieję.
Dzięki. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki.
Siemanko, Głowa i Bartek z KSKOBE.
Cześć.
Jest godzina 13. Nie, przepraszam, trzecia to jest 15:30. Jesteśmy po meczu PCSL, strzeliliśmy 6 torów.
Ale mecz się skończył półtorej godziny temu.
No tak, bo zdążyliśmy zjeść hamburgery, rozdać nagrody, pogadać z 6 osobami. Mecz się skończył o 14, więc organizacyjnie super sprawnie. Dobre flow na torach, szybkie przebiegi, celni strzelcy i zajebisty organizator.
No, było bezpiecznie przede wszystkim.
Regulamin w PCSL pozwala na dużo ciekawych rozwiązań, które tu zastosowaliśmy. Między innymi był spinner na torze, którego obrócenie powodowało zyskanie dodatkowych punktów. Jedna osoba obróciła na całe zawody.
Jedna obróciła. Ale czy jej się to opłacało?
Nie opłacało się, ale wyszedł zadowolony.
Ale obróciła. <laughs> No jeden z wielu, więc można być z siebie dumnym. Ogólnie zawody wymagające, ale proste. Proste, ale trudne.
Proste, ale niełatwe, jak to się mówi.
No. Co to jest PCSL, Bartek? Wytłumacz naszym widzom, bo nie wszyscy jeszcze wiedzą, a za rok wszyscy będą tu strzelać, więc dobrze, jak się pierwsi dowiedzą.
PCSL przywędrował, przywieźliśmy go do nas z USA. To jest młoda dyscyplina, co prawda chyba ma 4 lata, ale tam nadal regulamin jest dopracowywany. Konsultacje są cały czas ze strzelcami co do tego, jak ten regulamin powinien wyglądać. Tak jak mówiłem, fajny, prosty regulamin, dwie klasy sprzętowe tylko. Dosyć zrobione w ten sposób, że nowocześnie i prosto można skonfigurować sobie broń, żeby startować. Między nimi na przykład nie ma ograniczeń w optyce czy w przyrządach celowniczych, które się stosuje, co w innych dyscyplinach często się pojawia, że jeżeli możemy jedno, nie możemy drugiego. Tutaj mamy troszkę większą dowolność, przez co też więcej osób jest zainteresowanych takimi rozwiązaniami.
No mecz dwuganowy, dużo opinii dzisiaj słyszałem, że fajniejszy niż trzygan, bo nie trzeba się ze strzelbą pałować. I widziałem dużo strzelców, dużo i psikowych strzelców było, ale byli też komandosi taktyczni. Fajnie, chyba taki był cel, żeby zmobilizować różne środowiska do strzelania jednej konkurencji. I udało się, brawo Bartek.